Dzień dobry, kochani. Dzisiaj mój mąż cudowny przygotował mi śniadanko. Więc będziemy próbować jego specjałów. Na śniadanie mamy sałatkę. Musimy sobie ją nałożyć na talerz. Jakoś dzisiaj chyba nie mam siły na jedzenie. Jakie te ręce moje jakieś słabe dosyć. Bardzo dobra kawka. No, muszę powiedzieć, że się spisał, ale jeszcze troszeczkę może sałatki spróbuję, bo naprawdę bardzo dobra wyszła. Z majonezem. Bardzo dziękuję za uwagę. Miłego dzionka życzę. Smacznego, kochani.